Na dworze dziś słonecznie i gorąco, więc zróbmy coś dla ochłody, ale zanim przygotujemy chłodzący napój, przygotujmy efektowne lodowe kule. Najpierw wybierzmy się na łąkę, na spacer, a tam znajdziemy ogromne ilości różnych jadalnych kwiatów. Mogą to być kwiaty koniczyny, mogą to być kwiaty stokrotek, mogą to być kwiaty bratka. Ja wybrałem kwiaty wyki ptasiej, kwiaty bratka, kwiaty róży oraz kwiaty cykorii podróżnik. Kwiaty umieszczam w formie, w której tworzę kule lodowe. Zamykam formę, wypełniam przygotowaną wodą, bo to gwarantuje mi to, iż kule lodowe będą bardziej przejrzyste i zamrażam je przez kilka godzin w zamrażarce. Po tym czasie nie pozostaje mi już nic innego, jak wyjąć poszczególne kule z form, włożyć je do szklanek i przygotować najprostszy chłodzący napój. Domowy syrop z cytryny, odrobinę gazowanej wody. Tu na pomoc przyszedł mi SodaStream i efektowne kwiatowe kule. Czy może być coś fajniejszego?